Dzień dobry Państwu. Kolejne wydanie programu Dziękuję, nie słodzę. Dzisiaj zdalnie mam przyjemność gościć Tomasza Kieczkę, rybnickiego przedsiębiorcę oraz prezesa Towarzystwa Sportowego ROW Rybnik. Dzień dobry, panie Tomaszu, panie prezesie.
Witam, witam redaktorze, witam widzów.
Oczywiście ja również witam wszystkich widzów Dziękuję, nie słodzę i zachęcam Państwa do aktywnego oglądania, do komentowania naszej rozmowy. Jeśli macie jakieś pytania do Tomasza Kieczki, zadawajcie je w komentarzach. Być może uda się mi je zadać właśnie bezpośrednio. Panie prezesie, pytanie myślę to z gatunku najgorętszych w ostatnich dniach. Czy wiadomo już, gdzie swoje mecze będą rozgrywały piłkarki TS ROW Rybnik w nowym sezonie, w którym to przypomnę, że nasze zawodniczki będą występowały w Ekstralidze na najwyższym szczeblu rozgrywek w Polsce. Co wiemy na temat tego, gdzie będziecie grać?
No jedno jest pewne, na pewno nie będziemy występowali na stadionie miejskim, bo podobno nie ma tam na to miejsca, podobno nie da się ułożyć grafiku tak, żebyśmy się tam zmieścili. Generalnie za sugestią miasta i MOSiR-u zgłosiliśmy do rozgrywek stadion w Kamieniu, aczkolwiek on nie spełnia warunków ekstraligowych, głównie infrastrukturalnych, zapleczowych. Wczoraj jestem na świeżo po rozmowie z dyrektorem Tymuszem. Wczoraj wizytowaliśmy stadion na Rymerze. Z punktu widzenia przepisów, adaptacji do czwartej ligi, on spełnia wszystkie kryteria, więc teraz piłka jest po stronie PZPN. PZPN jutro określi się, czy my dostaniemy licencję. Najprawdopodobniej z racji tego, że na wczoraj nie mieliśmy stadionu, więc licencji nie otrzymamy. Będziemy się odwoływali, wtedy w odwołaniu zgłosimy stadion na Rymerze, gdzie później cała procedura będzie odbywała się od początku.
Powiedział pan, że rzekomo podobno nie możecie grać na stadionie miejskim w Rybniku. Czy w związku z tym kwestionuje pan argumenty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przemawiające za tym, że niemożliwe jest włączenie w grafik wydarzeń na stadionie dodatkowo meczów w wykonaniu TS ROW Rybnik? Myśli pan, że Rafał Tymusz, dyrektor MOSiR-u, nie umie odpowiednio planować wydarzeń na stadionie?
Żebyśmy ustalili od samego początku. Moja współpraca, współpraca mojej drużyny Zawsze, powtarzam, zawsze z MOSiR-em układała się wzorowo. Ja nigdy w życiu nie miałem żadnych problemów z dogadaniem się ani z dyrektorem Rafałem, ani z zastępcą, ani z całą obsługą, ani z ludźmi, którzy pracują na stadionach. Moja i generalnie cała współpraca TS ROW jest idealna. Dlaczego nie gramy na stadionie? Na stadionie nie gramy, nie wiem, bo nie ma takiej woli. Generalnie nie było w ogóle tematu w rozmowie z MOSiR-em granie na stadionie, aczkolwiek proszę sobie przypomnieć, że 2-3 lata temu MOSiR sam zaproponował nam granie na stadionie. MOSiR sam zadeklarował się, że możemy tak grać. Później z powodu przyczyn, myślę, że ani nieuzależnionych od MOSiR-u, ani nieuzależnionych ode mnie, stamtąd żeśmy zostali, kolokwialnie mówiąc, pogonieni i tak to po prostu temat umarł. Chcieliśmy grać w Kamieniu, skoro nie mogliśmy na stadionie, graliśmy w Kamieniu. No ale PZPN ma takie wymogi, a nie inne i póki co tam grać nie możemy, więc jesteśmy przeniesieni.
Ale moment, moment, panie prezesie, to przez kogo zostaliście pogonieni ze stadionu miejskiego? Jeśli nie...
Nie wiem, przez kogo nie zostaliśmy pogonieni, dostaliśmy jasny sygnał. Ja powiem panu w ten sposób, no przecież niedawno przeprowadzał pan wywiad z panem prezydentem i pan prezydent jasno się wypowiedział, że w Rybniku mamy tyle pięknych stadionów. Ja rozumiem, że nie ma świadomości i nie zna procedur. Okazuje się, że mamy tyle pięknych stadionów, a żaden nie spełnia kryterium, na którym moglibyśmy grać Ekstraligę. Ja chciałbym jeszcze jedną rzecz wyjaśnić, bo ja mam wrażenie, że osoby, które nie do końca są świadome, gdzie my gramy, jak my gramy, to przypomnę, piłka nożna kobiet to nie jest do końca to, co oponentom się wydaje, że to jest, ja mam czasami wrażenie, że oni myślą, że to jest jakaś taka gra w pici polo na placu. To jest generalnie, wie pan, to jest pod względem organizacyjnym po piłce nożnej mężczyzn największy związek sportowy w Polsce. W piłkę nożną kobiet gra 50 tysięcy ludzi. Najniższa klasa rozgrywkowa to jest piąta, gdzie jest 30 lig blisko, 26 lig, tak? Więc to naprawdę jest poważna organizacja. To jest organizacja, której Ekstraliga, czyli tą ligę, do której myśmy awansowali, szóstą od samego dołu, czyli w tym momencie, jeżeli byśmy się zgłosili do pierwszej ligi, musimy awansować przez 6 lat, to ta szósta liga w tym roku będzie pokazywana przez TVP Sport. Więc to naprawdę nie jest jakaś tam sobie liga, to jest naprawdę już porządna organizacja.
Okej.
Dlatego między innymi, skończę, dlatego między innymi została w tym roku wprowadzona Licencja, licencjonowanie stadionów, aby było to na jak najwyższym poziomie.
Ale znowu użył pan sformułowania nasi oponenci. Kto jest tym oponentem kobiecej piłki w Rybniku? Bo cały czas czytam między wierszami podczas naszej rozmowy oraz czytając pana wypowiedzi choćby w mediach społecznościowych, że generalnie macie w Rybniku sporą grupę oponentów. Kim oni są?
Sporą to dodał pan. Ja myślę, że mamy w Rybniku sporą grupę fanów, czego przykładem są komentarze, reakcje, podziękowania, gratulacje ze strony kibiców z całego miasta za nasz awans. Ja nie wiem, kto jest przeciwko nam. Ja wiem, że są ludzie, którzy nie są nam przychylni. Ja powiem w ten sposób, to jest na pewno wynik tego, że pieniądze w mieście na sport są przeznaczone, są naprawdę minimalne i dochodzi do sytuacji, że my jesteśmy belką w oku paru ludzi, którym po prostu te środki ograniczamy. Ja po raz kolejny to mówię, problemem miasta jest nie to, że środowisko nie potrafi się dogadać, problemem jest to, że te środki są minimalne jak na miasto o miliardowym budżecie.
Wydaje mi się jednak, że samo TS ROW Rybnik chyba nie może narzekać na wysokość wsparcia od miasta. Wynotowałem sobie kwoty, jakie towarzystwo otrzymywało w minionych latach. To są kwoty rzędu na ten rok 220 tysięcy złotych, w minionym roku 160 tysięcy złotych.
Dalej, proszę czytać dalej, bo to też jest ważne.
Rozumiem, że...
Ja mogę panu przypomnieć, w poprzednim roku 140, w poprzednim roku 100 i w dwóch poprzednich 0 i 0.
Czyli
Jeżeli sumujemy, a w tym roku to jest szósty rok naszej działalności, otrzymaliśmy 500 000 złotych na 6 lat. Panie redaktorze, ja mam pytanie, czy organizacja, której wszystkie drużyny, zaczynając od seniorek, kończąc na dzieciach, minimalnie grają w ligach wojewódzkich, a trzy najwyższe drużyny grają w ligach krajowych. Według pana to są środki, które pozwalają na utrzymanie klubu przez 6 lat, 500 000 złotych?
to chyba nie ja powinienem odpowiadać na to pytanie. Rozumiem, że pana zdaniem to jest kwota niewystarczająca.
Ja odpowiadam na pana pytanie, bo pan powiedział, że nie mogę narzekać na środki. Ja mogę narzekać na środki, bo uważam, że pieniądze z miasta, dotacje z miasta są na tym poziomie, no to nie są środki wystarczające i nie będę się bał tak formułować odpowiedzi.
Panie prezesie, czy wie pan, że uchodzi pan w Urzędzie Miasta Rybnika za najbardziej roszczeniowego działacza sportowego w Rybniku?
A ja się nie dziwię, że za taką osobę uchodzę, tylko że ja mam zawsze na to krótką odpowiedź. Wie pan, w kuluarach Działacze sportowi mają takie same zdanie jak ja, powiem więcej, często bardziej ostre, tylko kiedy dochodzi do rozmowy z magistratem, wszyscy spuszczają głowę. Różnica między mną a innymi działaczami sportowymi, żeby była jasność, nie mam żadnych pretensji do działaczy sportowych. Polega na tym, że moja działalność sportowa, działalność klubu, który prowadzę, opiera się w większości na pieniądzach pozyskanych. W tym roku wydaliśmy, i to jest transparentne, bo przecież piszemy raporty do miasta, budżet klubu wynosił, ja mówię w 2019 roku, kiedy graliśmy w pierwszej ligi, wydaliśmy 470 tysięcy, z czego z miasta dostaliśmy 160. Proszę mi pokazać inny klub w Rybniku, którego granty stanowią 30% wydatków. Ja mam prawo, ja inaczej powiem, ja mam prawo na ten temat mówić, bo ja nie mam nic do stracenia. Ja wiem o tym dobrze, że jestem przez Urząd Miasta tak odbierany, ale to jest wynik tego, że ja uważam, że mam prawo domagać się tego, żeby miasto spełniało swój obowiązek, bo dla mnie wychowanie poprzez sport nie jest niczym gorszym i nie mniej zasługuje na wsparcie miasta niż kultura, niż pomoc społeczna grupom na przykład przyjezdnych. Tak?
Zarówno pan, jak i inni działacze klubów sportowych w Rybniku jakoś tak zawsze mówiąc o pieniądzach, które kluby otrzymują z miasta, pomijacie w swoich wyliczeniach fakt, że praktycznie za darmo korzystacie z bazy sportowej miasta Rybnika. Może warto też o tym mówić, jeśli wyliczacie wsparcie, jakie otrzymujecie od miasta.
Panie redaktorze, czy ja w pierwszym zdaniu, kiedy pan pytał mnie o MOSiR, powiedziałem, że ja kiedykolwiek miałem pretensje do MOSiR-u? Absolutnie nie. Ja doceniam to, co miasto robi, tylko żeby używać takiego argumentu pod tytułem, że dostajemy, miasto użycza nam za przysłowiową złotówkę, nie przysłowiową, bo za złotówkę za godzinę obiekty, to proszę mi podać nie jedno, nawet nie trzy, jedno miasto w pierwszej 50 miast w Polsce, gdzie kluby płacą za obiekty. To jest normalna praktyka, więc to nie jest kontrargument do tego, że dostajemy pomoc. Pomoc generalnie dostają wszystkie. A ja odpowiem na to inaczej. MOSiR-y, czyli generalnie organizacje, które zostały powołane w sytuacji, kiedy dochodziło do przekształceń w Polsce na początku lat 90., miały się zajmować organizacją sportu w miastach. Taka sytuacja miała miejsce, z tego co ja się orientuję, do 94 roku. Wtedy MOSiR-y zrezygnowały, miasto zrezygnowało z organizacji sportu na rzecz organizacji NGO. A dlaczego? Bo się okazało, że NGO to zrobi znacznie taniej. Więc proszę nie używać argumentu, że my coś dostajemy za miasto. My dla miasta też wykonujemy pewne obowiązki, my od miasta pieniędzy nie dostajemy, my wygrywamy konkursy, tak samo jak inne konkursy organizacji pozarządowych, które muszą spełniać odpowiednie kryteria, żeby je wygrać i później dokładnie je rozliczyć.
A na ile realny jest scenariusz, że w kolejnych latach będzie pan i pana klub robił kulturę fizyczną nie dla Rybnika, a na przykład dla Raciborza, spełniał te funkcje społeczne?
Nie będzie takiej możliwości, nie będzie takiej możliwości, redaktorze, bo od 8 pokoleń Kieczka Tomasz jest związany z Rybnikiem i nie ma takiej możliwości, żeby ktokolwiek moją inicjatywę, czy inaczej, ktokolwiek jest w stanie mnie, kolokwialnie mówić, wykurzyć z Rybnika. Ja jestem z Rybnika i zawsze to na każdym miejscu podkreślam, to co robię, robię dla Rybnika.
Ale sam pan napisał ostatnio, że rozważa przeniesienie meczów TS ROW Rybnik do Raciborza.
Ja nie powiedziałem, że rozważam przeniesienie, tylko że dostałem propozycję z miasta Raciborza, żeby rozgrywać tam mecze. Jeżeli doszło do takiej sytuacji, że nie mam gdzie rozgrywać meczy, no to jakie pan widzi rozwiązanie? No przecież ja chcę grać, my chcemy grać, nie po to awansowaliśmy, żeby się poddać. To jest tylko i wyłącznie alternatywa, tak? Więc to nie jest groźba. Ja nie muszę nikomu grozić, nikomu nie muszę nic kazać, ani nikomu coś udowadniać. My zrobiliśmy doskonałą rzecz, zrobiliśmy to dla mieszkańców Rybnika, mieszkańcami Rybnika i ludźmi związanymi z Rybnikiem. Proszę wziąć pod uwagę, że my jesteśmy rybniczaninami, my jesteśmy rybniczaninkami i my mamy prawo w tym mieście grać, występować i robić tak samo jak każdy inny obywatel. Takie jest moje stanowisko.
A ile rybniczanek będzie występowało w drużynie TS ROW Rybnik w nowym sezonie na boiskach ekstraligowych?
Mówi pan o rybniczankach urodzonych w Rybniku.
Tak.
Wczoraj, na wczorajszym treningu było 19 dziewczyn, z czego 7 z nich to są dziewczęta, które są wychowankami. Generalnie w nomenklaturze czy PZPN wychowanek to jest ten, który rozgrywa 3 lata w barwach jednego zespołu. Ja mówię o dziewczynach, które przyszły na pierwszy trening i są do dzisiaj. Tylko musimy wziąć pod uwagę jedną rzecz. Nigdy nikt, kto robi sport profesjonalny, nie jest w stanie zadeklarować, że będzie robił sport tylko i wyłącznie na wychowankach. A druga sprawa, proszę wziąć pod uwagę, że my funkcjonujemy na rynku od 5 lat. Te dziewczyny, o których mówię, to przyszły dziewczyny, które nie potrafiły grać w piłkę. One teraz, dwie z nich są reprezentantkami Polski, więc biorąc pod uwagę, że 17-18-letnie dziewczyny są wychowankami Rybnika, wydaje mi się, że to i tak jest spory procent, jeśli chodzi o całą kadrę.
Zawsze w takich sytuacjach, kiedy drużyna występuje na wysokim szczeblu rozgrywkowym bądź najwyższym i kiedy, przepraszam za wyrażenie, kupuje się zawodniczki, zawodników z zewnątrz, którzy są, no, powiedzmy sobie szczerze, najemnikami, którzy przychodzą do danego miasta wykonać pewne zadanie, No pojawia się ten zarzut, czy wykonywanie profesjonalnego sportu w taki sposób ma sens. Te głosy pojawiały się jeszcze w czasach, kiedy ROW Rybnik grał w Ekstraklasie koszykarskiej, kiedy nasze panie grały. Wtedy też bez zawodniczek ze Stanów Zjednoczonych nie było szans utrzymać się na najwyższym szczeblu rozgrywek. Tego typu polityka, strategia no zawsze budzi wątpliwości. No pytanie, czy to nie jest błąd, że pana klub również idzie tą drogą i takie najemniczki ściąga do Rybnika tylko po to, żeby robić jakiś wynik.
Redaktorze, odpowiem na to w ten sposób. Jeżeli takie zarzuty kiedykolwiek się od jakiejkolwiek strony pojawiają, to się pojawiają zarzuty ze stron, którzy kompletnie nie znają struktury sportu, której jak się organizuje sport i jak to wygląda. Proszę mi, nawet nie pytam redaktora, ja bym chciał, żeby tych przeciwników, którzy w ten sposób formułują swoje zarzuty, podać mi jeden zespół w Polsce, nie, nawet nie w Polsce, w Europie, który opiera się tylko i wyłącznie na swoich wychowankach. Był kiedyś taki klub, nazywał się Atletico Bilbao, który grał tylko i wyłącznie Baskami. Był kiedyś dawno, awansował do Ekstraligi, do Primera Division. Nie ma takiej możliwości, żeby budować sport tylko i wyłącznie na swoich wychowankach. Tylko i wyłącznie na swoich wychowankach.
Ja to rozumiem, tylko pytanie, czy to ma sens, byśmy w Rybniku robili tak sport na tak profesjonalnym, wysokim poziomie.
Mhm.
Czy
Więc ja mam pytanie.
nie lepiej bazować na swoich wychowankach i grać na tym poziomie, na którym nam trzeba?
W czwartej lidze i grać w czwartej lidze. Więc ja panu odpowiem w ten sposób. Sport seniorski jest po to generalnie przyklejany, kolokwialnie mówiąc, do sportu młodzieżowego, żeby te młodzieżowe dziewczęta, te młodzieżowe reprezentantki miały gdzie grać. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że można budować sport młodzieżowy, nie mając sportu seniorskiego. Były przypadki i to w Rybniku, i w mnóstwo innych miejscach, gdzie budowało się sport młodzieżowy, wydawało pieniądze na SMS-y, nie SMS-y, a dziewczyny, kiedy kończyły gimnazjum, nie miały gdzie grać, bo nie było sportu seniorskiego. Więc pytanie, po co my robimy wtedy sport młodzieżowy? A patrząc odwrotnie, z drugiej strony, robiąc tylko i wyłącznie sport seniorski, nie budować tego na młodzieży jest też bez sensu. A puentując to wszystko, proszę wziąć pod uwagę, że te nakłady, bo rozumiem, że tutaj, jeżeli są jakieś wątpliwości, to chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze, te nakłady, które miasto poniosło na budowanie sportu, my zrekompensowaliśmy trzecim miejscem w Polsce w juniorkach w kategorii U16 na trawie, drugim miejsce na hali. Więc jeżeli ktokolwiek formułuje takie zarzuty, najpierw niech dokładnie przeanalizuje historię naszego klubu przez ostatnie 5 lat.
Przez ostatnie, no nie wiem, 15 minut rozmawialiśmy praktycznie tylko i wyłącznie o pieniądzach, sprawach organizacyjnych. Porozmawiajmy chwilę teraz o sporcie. Panie prezesie, jakie stawia pan sobie cele na nowy sezon i co będziecie chcieli na tym najwyższym stopniu rozgrywkowym osiągnąć?
Ja nigdy nie ukrywałem, że celem powstania organizacji, jaką jest TS ROW, był awans do Ekstraligi. To było naszym głównym celem i przyznam szczerze, cenię go sobie bardziej niż Mistrzostwo Polski na hali. Z tego prostego względu, że po prostu zespołów grających na trawie jest więcej. To już jest w tym momencie 300 zespołów, tak jak powiedziałem, 50 tysięcy zawodniczek generalnie jest zarejestrowanych w PZPN, więc jest to naprawdę spory sukces. Jeżeli ktoś tu deprecjonuje, to już jest jego problem. Naszym celem jest utrzymanie się w tej lidze. Ta liga jest już coraz bardziej profesjonalna, ta liga wygląda już coraz bardziej poważnie. Polki naprawdę coraz bardziej, odgrywają coraz większą rolę w tym sporcie na świecie i w Europie, więc myślę, że utrzymanie się, spokojne utrzymanie się w tej najwyższej klasie rozgrywkowej to będzie to, o czym marzymy.
Mhm. Jest Pan nie tylko działaczem sportowym, prezesem TS ROW Rybnik, ale również przedsiębiorcą. Na zakończenie naszej rozmowy chciałem Pana zapytać, jak ocenia Pan w tej chwili sytuację gospodarczą i chciałem Pana zapytać, jak ocenia Pan te formy wsparcia, które polskim przedsiębiorcom zaoferowało państwo polskie w minionych 3 miesiącach w okresie pandemii koronawirusa. W jakich barwach Pan widzi tą sytuację gospodarczą obecnie?
Znaczy to są dla mnie dwa różne tematy, dwie różne sprawy. Jeżeli pan pyta mnie o sprawy gospodarcze, to ja jestem kapitalistą, nie jestem socjalistą i wychodzę z założenia, że pomoc tak, ale nie rozdawnictwo, więc nie do końca podoba mi się, jak prowadzona jest gospodarka, w jaką stronę to idzie, bo gospodarka państwa to nie jest studnia bez dna i w pewnym momencie te pieniądze się skończą. Jasne, możemy potem dodrukowywać i udawać, że jest wszystko fajnie. To jest w kategoriach kwestii gospodarczej. A co do sytuacji z pandemią, my od 15 marca praktycznie mamy zerową produkcję, produkujemy minimum z racji tego, że działamy w branży sportowej, ta branża praktycznie nie funkcjonuje, nie ma zamówień, więc nie wygląda to dobrze. A puentując pana pytanie, jeśli chodzi o wsparcie tarczy, to muszę przyznać, że to wypaliło. Tutaj nie znam podmiotów, które by powiedziały, że nie dostały pomocy.
Jedyne, jaki mam zarzut do rządu polskiego, za co dziękuję, że w ogóle się stało i że pochyliło się, państwo pochyliło się nad przedsiębiorcami, to przekaz, skąd te pieniądze są, bo opowiadanie, że to pieniądze gdzieś odzyskane z luk VAT-owskich, to mnie bardziej przeraża. Ja bym chciał, żeby to było jasno komunikowane, że jest to wsparcie z Unii Europejskiej, są to pieniądze, gdzie znaczny wkład ma w to Unia Europejska. Jako kapitalista i z drugiej strony jako Europejczyk chciałbym, żeby te komunikaty były jaśniejsze.
A na samym końcu czy na samym początku to są nasze podatników pieniądze. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dokładnie.
Moim Państwa gościem był Tomasz Kieczka. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i powodzenia na boiskach ekstraligowych Polskiej Ligi Kobiet Piłki Nożnej. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty.
Sponsorem programu jest Słońce Plus. Fotowoltaika, pompy ciepła, klimatyzacja.